Myślącym i się, zobaczcie, narobiło.
Chwała frontowcom.
Imaginacje o Ukrainie przekształcają się w rzeczywistość. Totalny widzę szok. Ale znęcać się nad wami, lubomilcy Ukrainy, będziemy sobie później. Dzisiaj porozmawiamy o rzeczy ważniejszej. <clears throat> Parafialna polityka. O horyzoncie parafi- parafialnym parafii tak zawsze się kończy, jak mamy obecnie. Czyli okazuje się, że nasze państwo jest w tak zwanej kropce politycznej. A tak jak mówiliśmy, że państwo jest projektem politycznym, kolejny raz powtórzę, państwo to tylko i aż projekt polityczny. I projekt polityczny, jakim jest obecnie państwo polskie, obecna Rzeczpospolita, jak będziemy tak postępować, to zakończymy jego niedługą żywotność. Ale co jest tutaj ważniejsze? To jest to, że nie zrozumieliśmy, jak wokół nas, jakie są uwarunkowania, że nie wykorzystaliśmy. My już jako naród, poprzez oczywiście polityków, w ogóle całe podejście narodu do polityków spowodowało, że nie wykorzystaliśmy dotychczas tych szans, tych uwarunkowań, które naprawdę były niezłe przed Polakami. Natomiast nikt nam nie kazał popełniać tych błędów. A na razie to jest, <clears throat> jak widzimy, błąd na błędzie. I rozpoczynamy. Rok dwa tysiące czternasty. Niesamowitą szansę dała nam Rosja, Federacja Rosyjska. Wielki dostaliśmy tyle czasu od Rosji, Federacji Rosyjskiej. Zacznijcie myśleć w interesie narodowym, w racji stanu. Na czym to polega? Jeżeli Rosja zaczęła porządkować wówczas Ukrainę, która oczywiście była prowadzona już wówczas od prawie dwa tysiące czwartego roku w centrum zainteresowania służb, struktur i interesów polityki amerykańskiej, to Rosja poszła do przodu. No i pamiętamy Krym, Republika Doniecka, Republika Ługańska. <clears throat> No i mieliśmy ten czas. Mieliśmy ten czas do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, żeby zrozumieć, jakim Ukraina jest dla nas nie konkurentem, lecz wrogiem gospodarczym ze względu na, jako państwo, nie naród, jako ze względu na niedostosowanie tych systemów, taką konstrukcję systemów gospodarczo-politycznych, społecznych też. No, szczerze mówiąc, to jakby zaczął robić z sobą normalny człowiek interesy z gangsterem. Gangster to po stronie ukraińskiej. Nie rozumieliśmy tego.
Ale cóż, <clears throat> od roku gdzieś tak dwa tysiące szesnastego siedemnastego, bo powiemy dzisiaj o tym problemie tak zwanym zbożowym, od dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku zaczęły powstawać kanały pomiędzy polskimi firmami lub gangsterami i gangsterami ukraińskimi, tak zwane kanały zbożowe. O co chodzi? W szesnastym roku został uruchomiony tak zwany kontyngentowy, wymiana w ramach kontyngentu produktów rolno-spożywczych, w tym zbóż, między Stowarzyszoną Ukrainą w takiej swoistej formule, a Unią Europejską. <clears throat> I sobie wyobraźcie, gdyby w tym dwa tysiące czternastym roku Ukraina dostała status, jak chciały Niemcy, gdyby Rosja tego na szczęście nie przerwała, status państwa stowarzyszonego, tak formalnie, z Unią Europejską, tak jak pan Kliczko chciał i ta wszystka cała agentura, to nas po prostu już by nie było gospodarczo. Do tej pory. Mieliśmy ten czas. W szesnastym siedemnastym roku uruchomiono ten kontyngent bezcłowy. Kanały te gangsterskie polsko-ukraińskie się tu uruchomiły, także dwa, trzy razy przekręcali w ramach tego kontyngentu tej ilości zbóż. To już było wszystko fajnie przygotowane. <clears throat> Udziałowcy tych interesów do dnia dzisiejszego to robią. Oni już te, wówczas to rozpoczęli. Przypominacie sobie Centralne Biuro Antykorupcyjne. Informowałem jako jedyny polityk, pokazywałem te mechanizmy. Nawet C B A się zajęło, ale z góry był prykaz nielzia. Najwyraźniej. <clears throat> I zaraz dowiemy się, zrozumiemy, dlaczego nikt nie mógł interweniować. Oczywiście takim mecenasem, kuratorem tego przedsięwzięcia szczególnie był niejaki w tym czasie władający Ministerstwem Rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski. Niesamowicie ciekawy człowiek, jeden z największych szkodników w Ministerstwie Rolnictwa, to było za niego C B A, on dobrze wszystko wiedział wówczas. On to wszystko obserwował, miał wszelkie ku temu dane. No dzisiaj to jest człowiek, który udaje, że broni. No cóż, takie teatrum. Jak parafianie chcą wierzyć, no to proboszcz może opowiadać, no nie? A wy udajecie, że nic nie widzicie. No ale lećmy sobie dalej. I przychodzi maj dwa tysiące dwudziesty drugi rok po rozpoczęciu specjalnej operacji przez Federację Rosyjską porządkowania tego nazizmu na Ukrainie. No i oczywiście sprowokowane wszystko przez Amerykanów. I co się wówczas dzieje? A wówczas rezygnuje Unia Europejska z tak zwanych kontyngentów, czyli ilościowych i wszystko, co jest tylko możliwe. I to leci. I od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dnia dzisiejszego to leci. Niesamowicie to leci przez Rzeczpospolitą, rozwala nasze rynki.
Kanał Krzysztof Tołwiński, YouTube i tak dalej. Musicie sobie mocno wklikiwać, bo nas nie kochają. W związku z tym wszystko Państwo znajdziecie. To było bardzo proste. No, politycy wówczas, od Konfederacji rozpoczynając, przypominać trzeba wszystkim, po prostu spali. Nie wiedzieli, co się Kołodziejczaki i tak dalej, i tak dalej. No faktycznie, bo skąd mieli, skąd mieli wiedzieć? No, jeżeli to są ludzie z doskoku przy rolnictwie, przecież nie ma co o nich wymagać, tak? <clears throat> No i się wszystko, jak widzicie, kochani, rozlało do potężnych problemów do tego momentu, aż zostały zdestabilizowane rynki i to w sposób trwały. Nie rolnicy, to Polacy za to zapłacą i nie tylko utratę rolnictwa jako żywność, jako to bezpieczeństwo żywnościowe, ale także bezpieczeństwo naszego państwa, bo chodzi o ziemię i tak dalej. W takim materiale rolnictwo markowe lub pogrom w perspektywie pięciu lat, gdyby był ten, ta projekcja tych procesów utrzymana, z którymi mamy dzisiaj, a wszystko po tych wyborach też wskazuje, że na razie to będzie utrzymane, to w ciągu pięciu lat gospodarstwa będą tak scentralizowane, że praktycznie model oligarchizacji ukraińskiej tu na terenie Rzeczpospolitej będzie funkcjonował. No cóż, a nas tak czy owak, ale to w innym będę mówił bardziej materiale, przypominam, czeka łomot Polaków i łaźnia. Łomot i łaźnia na przemian. Łaźnia i łomot. Odczujemy to wszyscy. No ale dobrze, lecimy teraz do tego, co się obecnie dzieje. No jak wiecie, ostatnio jest rozgrywane teatrum pomiędzy polskim rządem lub polskimi reżimem polskim, warszawskim i reżimem kijowskim, a rządem tak zwanym, czy tam prezydentem ukraińskim. I rozgrywają teatrów, <clears throat> teatrum. Jedni tu walczą, że tego zakaz, drudzy tam walczą. Uzgodniony, wierzcie, telewizji białoruskiej dokładnie o tym mówiłem i sami i to jeszcze dwa dni temu, przed dwoma dniami, gdy jeszcze tego iskrzenia takiego nie było. Ale kochani, e, klucz prawdziwy, jakie to są interesy? Na szczęście wysprzęglił się deputowany Wierchownej Rady Ukraińskiej, no, cóż, pan Mikołaj Kniażycki, no wiadomo, po nazwisku, rzecz naturalna, któżeż to jest, no nie? No i cóż, i bardzo, bardzo jest istotne to, co ma w tej kwestii wirtualnej Polsce, to wskazał pan Mikołaj Kniażycki do powiedzenia. Najpierw to przesłuchamy w pierwszej kolejności, a później Państwo sami. Jest to powalające, jeśli rozumie się, o co chodzi, bo sam tekst no, jest tylko tekstem.
Tuż przed wyborami. I chciałbym zapytać o tych oligarchów. Czy to rzeczywiście nie jest tak, że właściciele tych ogromnych areałów chcą zarabiać też spore pieniądze i to trochę może z ich powodu jest ta cała polityczna awantura?
Piękne.
Chcesz zagrać?
Nie chcę.
Ja myślę, że nie, bo nie mamy teraz już takich oligarchów. Kiedyś byli oligarchy Achmetow, który, był, który się zajmował metalurgią i wszystkie jego przedsiębiorstwa, większość z nich jest e, zniszczona, albo, albo Kołomojski, który jest teraz w uwięzieniu. Na rynku, na agrorynku ukraińskim nie ma takich dużo oligarchów, bo mamy wielkie kompanie, część z nich właścicielami jest Amerykanie, oni jest na giełdzie amerykańskiej, jest kompanii bardzo wielkie, które jest na giełdzie polskiej. I kiedy polskie społeczeństwo, które jest właścicielem tych ukraińskich kompanii, jest oligarchem, to, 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 to śmieszno wygląda. Także ja myślę, że sprawa nie jest w oligarchach, że sprawa jest w tym, że jest poruszane jakieś umowy Unii Europejskiej, które podpisała Ukraina, a dla nas bardzo ważne i dla nas na to zależy, żeby Polska
Dobrze. Słuchajcie, to chyba najważniejsze. Wyłowiliśmy, tak? To, co w tym jest istotne. Pan Kniażycki prawdę mówi. Oligarchowie, tam jeszcze oprócz Kołomojskiego inni są, a on, Kołomojski jest na razie uwięziony. Będzie y, oczywiście ekstradycja do Stanów Zjednoczonych, później do Izraela i, i robi swoje zadanie. Czyli ojciec, twórca pana prezydenta Zełenskiego. Kolejna niesamowity spektakl. Tak wygląda polityka. Nie parafialna, tylko faktycznie globalna i tego się trzeba uczyć. No i teraz jest, słyszeliśmy niesamowicie istotne kwestie. Nie żadni oligarchowie, <clears throat> tylko fundusze inwestycyjne. Tam też ci biedni oligarchowie, ktoś to ma, no trudno nazwać biednym, co nie, ale kilkadziesiąt tysięcy hektarów, trzy, trzydzieści, pięćdziesiąt, no bo tych, co już mają tak dwie, trzysta, czterysta tysięcy, no to już konkretniejsi, ale ci dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy to płotki. To tak jak u nas kilkuhektarowiec, tak? Oni naprawdę to są też ludzie, którzy organizują się i tak dalej i mają to zboże, ale oni nie sprzedają. Sprzedają, inwestują w ich rolnictwo, bo oni tylko poorganizowali te powierzchnie. Bo taka jest struktura właśnie państwa ukraińskiego. Natomiast właścicielami tych powierzchni, bo dali na paliwo, na i tak dalej, są fundusze inwestycyjne międzynarodowe. Można to nazwać, my to nazywamy korporacje różnego typu, ale korporacja to tylko wykonuje pewne rzeczy. Fundusze inwestycyjne to są fundusze, gdzie I Chińczycy, Izraela, z Polski, Stany Zjednoczone i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy możemy inwestować i dużo osób w to inwestują. Ci, którzy są tak zwanymi inwestorami kapitałowymi, tak? Ale pan deputowany, pan Kniażycki wyraźnie mówi, wskazał, jakie to są fundusze inwestycyjne, zarządzane przez kogo? Amerykanów, także polskie, notowane na naszej giełdzie w Polsce. Pan ten, nie Bartosiak, tylko ten, ten drugi, jak on tam się wabi, no nieważne, jeszcze sobie przypomnę. On taki Budzisz, on tak bardzo dobrze, taki specjalista od Ukrainy. On tam dobre pieniążki trzepie, w tym nieraz wam to mówiłem. Oni wszyscy dobrze wiedzą. Oni wykonali swoje zadanie manipulacji tego społeczeństwa. I teraz, <clears throat> dlaczego więc to takie ważne, żeby to zboże, a nie tylko zboże, produkty rolno-spożywcze z tej biednej Ukrainy, która walczy, jest na wojnie, a tyle jednak produkuje, żeby to szły na rynek polski i tak dalej, zalewały te, te rynki, tak? Dlaczego to jest tak ważne? No logicznie to nigdy rolnik ukraiński, prawdziwy Ukrainiec, który naprawdę walczy, wierzy w te bajki Zełenskiego, nigdy by się na to nie zgodził, to jest przeciwko jemu, tak? A dlaczego to jest tak ważne? No z prostej przyczyny. Ukraina dostaje z Kongresu ze Stanów Zjednoczonych broń. Pieniądze, dolary na broń. No, najpierw dostaje dolary, tak? Później te pieniądze, fundusze, środki finansowe, broń jest zakupiona. A skąd są, Kongres jakie pieniądze przeznacza? No cóż, przeznacza puste dolary drukowane, żerowane przez kogo? No, Amerykanów, społeczeństwo amerykańskie. Bo nawet nie z podatku, bo tam się aż takich podatków nie ma szans, nie ściągnie. Oni korzystają z monopola przewagi swego dolara. I na konto Amerykanów walą te pieniądze w broń na Ukrainę. Ukraińcy, pan Załęski, ci zadowoleni są, ale coś w zamian. A w zamian to fundusze inwestycyjne mają gospodarkę, gospodarkę rolną, surowcową. I w tym cały jest interes, więc tam wszyscy słyszeliście, jakieś synki Bidena i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A to, to, to jest nie tylko. Tam są, no, starzy macherze ze Stanów Zjednoczonych i służby zarabiają na tym, i wojskowi na tym, jak, jak gdyby zarabiają. No wojna to jest interes, a na pewno dla Stanów Zjednoczonych. I w Polsce zarabiają na tym.
I nie, nie tylko ci biedni udziałowcy funduszy inwestycyjnych, tylko ci, którzy po prostu wykonują tam pewne zlecone zadania już bardzo jak gdyby bezpośrednio, tak? Czyli zobaczcie, jaki jest y, niesamowity układ. I wojna jest właśnie o to, żebyśmy my jako Polacy przygarnęli te zboże, te produkty rolno-spożywcze, zakupili tutaj. Nieistotny jest nasz rynek. Ważne, żeby oni zarobili. Teraz dziwicie się, dlaczego jakieś tam ministry, Tellusy, Ardanowski gra oczywiście swoje, ministry Tellusy nic nie mogą, ten człowiek w ogóle nie może, ja go nazwał taki odpustowy, coś tam, kogucik, czy tam, nie wiem, jak to na odpuście. I taki to jest minister, Robercik nasz Tellus, natomiast on nic nie może i nic nie powinien. I zobaczcie, nie mogą ujawnić tych list. Oni nigdy ich nie ujawnią. Nigdy to jest niemożliwe. Płotki zostaną oczywiście wystawione. Ci, którzy chcieli się dorobić na tak zwanym zbożu technicznym, bo to płotki się dorabiały. <laughs> Ci mafiozi ciągli to zboże i dalej ciągną. Czyli i ciągnąć będą.
I ciągnąć będą.
Czyli Państwo widzicie, w czyim interesie cała jest ta wojna, jak się zarabia na tej wojnie i do czego służą społeczeństwa, łącznie z tym społeczeństwem amerykańskim. Bo przez nie na jego konto się także przewala pieniądze i zarabia. I zobaczcie, nasza Federacja Rosyjska, nasza Rosja dała nam czas wtedy, nie wykorzystaliśmy. Dzisiaj w interesie Polski i Polaków Federacja Rosyjska porządkuje ten obszar. Czy to do Was dociera, czy nie? W naszych materiałach zawsze mówiąc o tym, dokładnie mówimy. Czas najwyższy skończyć z tą parafialną polityką, naprawdę ogarnąć się, przestać dać się manipulować, no i zacząć, zacząć myśleć. Wybory na razie przegrane, nic się nie stało, trzeba przejść łomot, łaźnie i będziemy się wtedy rozumieć.
I dobre bęcki na co dzień.
No tak, to czeka. No dzięki.